Pirelli Polska, producent opony Metzeler. Sponsorem programu Sicily kropka rent. Sponsorem programu jest Motors Żeran, dealer Moto Morini. Sponsorem programu jest Visit Sri Lanka.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Na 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 na. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo le labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
Jesteśmy w drodze do y, Budapesztu. Y, powód różne testowania nowe produkty i między nimi H D sto dwadzieścia, które oznacza Harley Davidson sto dwudziesty Anniversary. Taka decyzja, żeby wykonać ponad tysiąc, <laughs> chyba osiemset kilometrów z taki e, model indyjski. No, zaczynamy od tego. Pierwsze dwieście parę kilometrów mijałem Częstochowa, chylałem, chyliłem się do Matka Boska, ale e, ten inteligentny pojazd sygnalizował: uwaga, jesteś e, z małe paliwa na twój zbiornik. I teraz zaczynamy opowiedzieć, czemu się znajduje w taki miasteczko, e, nie miasteczko, w taki pola, nie wiem gdzie, bo ta nowa trasa do Katowic ma skonstruowane te stacje paliwa chyba w dziwny sposób, albo są w trakcie budowy, bo dwa razy było znaki stacja paliwowa i ten stacja paliwowa miał ten krzyżyk, mianowicie brak paliw. Teraz tak, opowiemy, jesteśmy w drodze do Budapesztu. Powód różne testowania nowe produkty i między nimi H D sto dwadzieścia, które oznacza Harley Davidson sto dwudziesty Anniversary. Pierwszy test już po dwieście kilometrów Traktuję jako zaliczone, bo ten kask modularny, z ten ciepło, które teraz czujemy, strasznie duży opór mi robił. I pierwszy raz musiałem zdradzić Schuberta, ale jestem zadowolony, bo trafiłem na włoską firmę, która się nazywa Premier, która buduje taki kask ultra, ultra lekki, mega, mega linia vintage'owy i do tej pory ultra wygodny. Czuję, jakbym ja i tego Premier się znamy od wielu lat. Ale czym ja jeżdżę? Coś nowego dla mnie, bo y, motocykl ważący ponad czterysta kilo, sam nazwa Ultra Limited brzmi jak y, ultra. <laughs> Odkryjemy właśnie te y, ultra. Na razie y, też ultra zużycia paliwo, bo myślałem, że moja ręka jest delikatna. Nie zawsze na gazu, ale ta konsumpcja paliwa, tak mi się skazał, około dwanaście przecinek pięć. Będziemy to poprawili. Ale powoli będziemy odkryli, z czym jeździmy do Budapest razem z operator, który jest pierwszy raz bardzo zadowolony, bo ma wygodne, wygodne, bo ta kanapa jest ultra konkretna. Tak naprawdę ja też taki człowiek nigdy nie miałem taki wygodny siedzenia, więc muszę wam powiedzieć, że te wrażenia są na początku pozytywne. Mamy takie widechy, które się nazywają Screaming Eagle, ale odkryjemy ten Harley za niedługo. Węgry jest taki kraj, który ma wszystkie te słowa dziwne. Dziękuję to jest köszönöm, e, jedzenia, e, jest to jest etterem, and e, e, chcę się z tobą kochać, szeretkezni. Ja trzy słowa i przeżyję każdy kraju. Pani panienki, pani panewki, e, jeszcze mam ucho i e, sto osiemdziesiąt kilometrów i będzie, nie wiem, czy Buda, czy Pest, czy coś.
Koło tego. Jest fajne, bo czekają na nas chłopaki z Liberty Motors Łódź, bo Liberty jest taki multibrand i oni też e, są tutaj. Nie wiem, czy jest mój kolega Marek, czas pokaże. E, za dwie godziny hotelu, Kompaczko i do tej pory the winner is Premier, made in Italy. To jest jak pantofla do buty. Czuję, że on ma taki mój e, forma głowa i jest leciutki jak nie wiem co. Dojechaliśmy do e, Budapesztu, idziemy się akredytować, a do, nazywa się Puskas Arena, ale już ładny widok pod hotelu i miło, bo ludzie oglądają też ten egzemplarz, właśnie tam się uh, ruszyli koledzy.
Panowie, to moje. I yy, bardzo, bardzo miło się tu znajdziesz i spacerek na taki trzydzieści stopni yy, w takim kontekście, który jest bardzo nietypowy, proszę mi wiedzieć, bo yy, gdziekolwiek się odkręcisz, yy, robisz sobie kultura na temat e, softail e, i zaczynam rozumieć, że e, frajda nie jest kupienia Harley'a, ale jest cały tego proces od e, customization, które e, chłopaki lubią robić. Więc idziemy tam do obiektu, już będą koncerty, dużo się dzieje i e, my jesteśmy gotowi. Pirelli Polska, producent opony Metzeler. Sponsorem programu Sicily kropka rent. Sponsorem programu jest Motors Żeran, dealer Moto Morini. Sponsorem programu jest Visit Sri Lanka. Colombo, Centrum Hotel Taj. Tuż, tuż przez morze. Idziemy trochę odkryć te trzydzieści stopni, ale mimo wszystko da się wytrzymać. Nie jest taki klejący, jak było na przykład w Wietnamu. Muszę wam powiedzieć, że oddychasz znowu po troszeczkę ten okres kowida, te samoloty pełne, ten, ten fakt, że turystyka znowu rośnie, mimo tego, że my jesteśmy motoryzacja. Ups, policja. <laughs> <laughs> Niektóre fajne rzeczy na autostradzie nie wolno jeździć motocyklami, tylko te motocykle od policja mają tą pozwolenia. E, Tuk-tuk jest jedno z tych wśród komunikacji najbardziej e, wykorzystane i widzę, że ten very good price for you, my friend, jest taki e, sprawa, która się powtarza to samo jak w Hanoi. Mega hotel, polecamy gorąco. Gorąco też ten klimat, bo trzydzieści stopni są całe. Zobacz, każdy ma, kurde.
That one maybe, huh?
Wait, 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 wait.
That one's here. Czekaj, ja ci pokażę jeszcze ten drugi motocykl. Wait, we have another bike.
C T hundred Bajaj.
Yes, yes, come here. Come, I show you.
Ajay, Abdullah, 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 இங்க வா.
Drive slow. Prowadź ostrożnie. pięć kilometrów na godzinę. Hmm. Dobrze, to przyszło ten moment, żeby odkryć, mając pięć minut wolne tam, co się schowa przez tymi e, zieleniami. E, taki coś, które adventure jest mało powiedziane. Taki coś, które praktycznie sto pięćdziesiąt koni e, nic mu nie robią. Taki coś, które lokalesie nazywają się toilet seat, także kibla. <laughs> Ale panowie, my śmiesznie to nazywaliśmy e, Refugee Adventure, albo może nie, zostawmy te refugee, bo to jest poważna sprawa, ale nasz cel było udowodnić, że adventure e, nie jest tylko to, co jest pisane w marki B M W, nie jest tylko to, co jest napisane w e, tego, ale to jest ta inicjatywa, e, żeby startować z taki lekko używany indyjski bajaj, badziewie, <laughs> które teraz e, będę skończył e, dekorować e, racingu, <laughs> bo ja lubię na tip-top, więc e, ten dziękowania do sponsorów, do naszego kanał telewizyjny, który zawsze pokazuje nasze adventures. Mogę wam powiedzieć tylko jedna rzecz, które mam nadzieję, że nie mówicie do mojej mama. My friend, very good motorcycle. Good? Are you sure it's not shit? Not shit. No. Mój kolega tu mówi, że jest dobry, ale cała reszta lokalesi powiedział, że ma <laughs> taki racing badziew, racing Bajaj, the best powerful machine, tak? E, full speed e, pięćdziesiąt pięć, jak dobrze złapiesz tempo. Z mojej wagi te amortyzatory krzyczą, ajajajajaj, nie chcę więcej, nie mogę więcej. Ale zobacz, jaki kufry, zobacz, jaki stelaż, zobacz, jaki <laughs> prędkość i zobacz. No, to akurat zobacz, jaki Peak Design robi, świetna robota. Panowie, Peak Design w Sri Lance to jest niezły ewenement i działa super dobrze, bo montowałem wczoraj ten, ten system i trafiłem na tego przepięknego hotelu bez najmniejszego problemu. Nie miałem te wskazówki od nawigacja z mojej komórka z głos na kask, ale umówmy się tutaj, oprócz małej uwagi do um, słoniny, które może spotkać wolne i oni nie lubią motocykle, reszta wszystko się da e, przeżyć, więc tankowaliśmy go na pełna i prawdopodobnie możemy robić miliard kilometrów. Ten klucz nie chodzi za bardzo w środku, czasami e, nie rozumiałem, dlaczego właśnie nie mogłem startować. Taka decyzja, żeby wykonać ponad tysiąc, <laughs> chyba osiemset kilometrów z taki lekko, mało powiedziane, lekko używany model indyjski, który dla lokalesie, powtarzam, jest traktowany jak badziewie. Jeszcze nie e, używaliśmy żadnej Scott Oiler, <laughs> ale panowie, czy zawsze my to trochę la Bear Grylls, możecie to akceptować, czy e, mam się wstydzić, czy mam mieć kompleksy? Tylko że don't try this at home. Ta skrzynia biegu Jest pierwsza w dół, druga w dół, trzecia w dół, czwarta w dół. Redukcja w górę i może trafić na e, neutral. Redukcja jest bardzo, bardzo, bardzo istotna, bo hamulec z przodu i tyłu są o wiele, wiele gorzej niż ten, który mam na mój e, rower e, i szosowy, i e, górala. I dlatego mam takie solidne buty od... E, Hello, good morning, how are you? Would you like to take a ride with my super turbo Bajaj?
Thank you.
Do you have a helmet? We can go only in one wheel, like uh, możemy na jedna koła. So, uh, radiator? No, uh, bardziej <laughs> mamy gaśnik, uh, kurde, olej. Mam nadzieję, że sprawdzili, ale te hamulce, właśnie wracamy do nas, to są tak skonstruowane, żeby ewentualnie używać trzeci hamulec, który się nazywa Sidi Denver. To są te kamciaste, nie mogę powiedzieć za je dobre buty typu urban trekkingowe, super cool, będę ich używać teraz na e, trekkingu, na ten safari i tak dalej, więc e, biorę pod uwagę, dlatego don't try this at home, e, o e, ewentualne redukcje, które w miasto się mogą zdarzyć, e, że będę używał ten hamulec e, nie ręczny, ale e, stopowy. Hamulec stopowy uderzy do głowy, więc e, oczywiście e, spoiler mega, e, przeginałem tę ta, ten tablicę, żeby mnie nie złapali z prędkości i oczywiście kłamie jak Pinocchio, <laughs> ale co można powiedzieć do mojej badziewie Bajaj, które będzie robił prawdopodobnie tysiąc kilometrów z jedno pełny zbiornik. Powtarzam, don't try this at home. Proszę mi wierzyć, będę was pokazał te miny, które oni robią, kiedy widzą mój kask e, e, endurowy Scott i z gogle będę wyglądał człowiek z innego planeta. Kocham Sri Lanka i dziękuję ten, e, wszystkie sponsory, które wierzą w moim motowizjonerskim projekcie. I love you guys. Jeżeli przegapiłeś odcinek Motowizjoner i nie zdążyłeś na Motowizja i nawet na te pięć sześć powtórki, nie ma problemu. Wszystko się da nadrobić. Wytypujesz Motowizjoner na YouTube i tam znajdujesz i robisz tak nazwane suba, lajkujesz, komentujesz pozytywne, bo the show must go on.